Pani się wkurzyła. Pani się wkurzyła. Bam, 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 bam. Pani się wkurzyła. Oj, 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 pani się wkurzyła i to nie moja wina. Teoretycznie miała minę jak zawsze, ale było inaczej raczej. Mimika twarzy wręcz krzyczała: mam was wreszcie w kajdanach, szykuj kartkę, dziś kartkówka. Jakie miały tam być słówka, nie pamiętam, co ona mówiła. Jedna osa wszystko zagłuszyła, nie wiem, co się zaraz stanie. Gdy spytam się, czy mogę dojeść śniadanie. Pani się wkurzyła. Pani się wkurzyła. Pani się wkurzyła. Bam, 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 pani się wkurzyła, bo taka wielka kobyła się ze okna wprost rzuciła. To nie jest nasza wina. Ona nam wpisuje wszystkim uwagi, doznaje każdy osobiście zniewagi. Rozpoczyna rządy i to jakie terroru. Dokonuje ona telefonów z zaboru. Jedzie cytatami ze szkolnego statutu. Chce nam dostarczyć sumienia wyrzutów, że zachowujemy się niegodnie. To nie jest niegodne ani modne. Dostajemy uwagi za słowa zbędne. Zaczyna to wszystko robić się mętne. Klasa się wkurzyła, zaczyna się zemsta. Pani nikt nie lubi tak jak pana z Niemca.